Na razie nie transferujemy, bo będzie odcinek, transferuję 50 Shiny Mewtwo, więc...
Na pewno.
Dobra, nagrywanie ekranu. Chyba mnie widać. Mikro nie przeszkadza. Dobra, ja sobie to chwycę. Bo Shiny nie Deino. 596, nie seta. 606 jest setka. Excelencior. Ale powiem wam tak, jest 11:30, a jeszcze Pikachu nie wybrałem, zapomniałem zupełnie. Więc trzeba to szybko zrobić. Dobra, to mamy tak. Jest Deino, jest trochę XL-ek. Dobra, szybko, szybko. <laughs> Mamy tutaj, cyk, odbieramy nagrody. I mam nadzieję, że to choose a path. Dobra, za chwilę. Najpierw Deino. <laughs> Zaraz idziemy jeszcze na tego Mewtwo, szybko. Ale kurczę, bez kitu. Powiem wam, dla mnie ilość zdarzeń plus tutaj nagrywanie to jest masakra. Nie wiadomo w ogóle co nagrywać. Ale będzie spoko, na pewno będzie spoko. Odcineczek. Nie wiem, czy ja tego w ogóle live odpalę na godzinę. Zobaczymy. Przemyślimy to jeszcze. Ale dobra, na szybko zrobimy Deino. Wybierzemy z Pikacza. A ktoś już dostał tą pozę? Już ktoś doszedł do tego poziomu?
Nie sądzę, bo to trzeba łaić to chwilę mieszane.
Bo chciałem zobaczyć. Kolejny shiny? Nie. Ja mam tylko dwa.
Ej, Shiny Thor.
Jak on wygląda? A, ma taki zielonkawy. Dobra.
Znaczy, ja go poznałem potem, że jest bardzo
No, nice, gratki. Dobra, to teraz ja rozwalę system, będę miał shiny Deino i wszyscy będą mi zazdrościć.
Żartowałem. Chciałem zrobić po trade.
No ale nie jest setką. Dobra, szybko przeklikamy. Dziękuję bardzo, Kasiu.
Tak, to jest
A, był taki ładny z Chorwacji, shiny, kurczę, na pamiątkę. No trudno.
Nie no, było coś takiego, że pojawiły się światłofory i to chyba jedno albo dwa.
Excellent. Bez triku, kurczę, się rzuciło. A trzymałem tam palec.
To każdemu łaskę już chciał na każdym
Ojej, dobra, wybieramy Pikacza. Kurczę, powiem wam dylemat, mam dylemat. Nie wiem, którego wybrać. Ta poza... Pikachu mi się bardziej podoba ten rok, ale jeśli chodzi o pozę, to bardziej mi się podoba ta pop. Nie wiem, którą wybrać. Dobra. Bierzemy Popstar. Confirm. Trudno. Teraz będzie shiny. Nie, żartuję. A jeszcze go nie łapiemy? Dobra. Co tu musimy zrobić? Take a snapshot. To weźmy sobie. Powiedzmy Deino, cyk.
Będziecie? Siema. Dobra. Mamy snapshota. I no on pewnie dobra. Musimy wykluć jajko, Great Ball. Dobra. Idziemy. Będzie PIKACHU później. Myślałem, że będzie od razu. Idziemy na tego Mewtwo. Wykorzystam darmówkę, pierwszą od tygodnia chyba. Dobra, bo ja nie wiem, czy ktoś chce być nagrywany, czy nie, żeby nie było. Dobra, klują się jajka. Jesteśmy w moim ulubionym miejscu na SHINY podczas Community Day. Ale żadne SHINY nie wpadają. Dobra, to nawet nie jest XL. Skarmory. Aj, ten troch. A, zniknął już. Ajajajaj. No ale dobra, złapał się, nie jest SHINY. Ale co my tutaj mamy ciekawego? Kochani. Dobra, ja biorę Ponitkę. Confirm. Ok. Ale to, co chciałem wam pokazać, no to wiecie, widzieliście przed chwilą. Wybrałem PIKACHU Pop Star. Spoczko, fajna taka. I chyba bardziej ta poza mi się podoba, tamta druga. Więc generalnie dobrze, że jednak się zdecydowałem na tą. Ale zobaczymy ją dopiero na koniec. Także jest PIKACHU. Od razu gwiazdeczka. Nie no, śliczna jest, śliczna jest. Draining Kiss. Taka PvP prawie. <laughs> Nie no, śmieję się. Może będzie na trady. Larvitar? Nie jest SHINY. To wszyscy SHINY łapią, a ja nie mam SHINY w ogóle. Dobra, teraz ktoś mówił, że da się jednym... No da się, ale ja tą ręką nie umiem. Ja tą ręką nie umiem. Dobra, idziemy po tego Mewtwo. Mamy PIKACHU. I co? Widzimy się na SHINY jakimś, mam nadzieję. No daje, dobrze, nie? No ale przed chwilą w grze padało, nie? <laughs> Dobra, to drugi Lucky Trade dzisiaj i zaraz trzeci będzie <laughs> jeszcze. Gdzie wy w ogóle się zobaczyliście? Gdzie wy się?
Do fontanny przeszliśmy przez tą no.
Tak? Aha, dobra. Wchodzimy. Mam ci pokazać, czy nie chcesz?
Możesz.
Nie chcesz? Z Red Mike'iem? A, bo Red ty byłeś, nie? U Traja kiedyś byłeś, nie?
Tak.
Dobra, to tak.
To co? Mewtwo.
Mewtwo. I SHINY. I masz dystansowego, czy ja mam poszukać?
Dystansowy.
Ale masz ty?
Mam.
Masz? To ja dać ci z Warszawy?
Możesz dać.
Obojętnie.
Dobra, mam 2, 3, 4, 8, może być. Dobra, coś czuję, że dzisiaj będzie <laughs> co najmniej 4 albo 5 Lucky Trade'ów na Shiny Mewtwo.
Okradnę cię.
No, znając twoje szczęście, to byś miał kolejne Shundo. Ale Mewtwo jeszcze nie masz.
Nie.
To trzymamy kciuki. Nie patrzę. O nie, 57! Czemu nie 30 więcej?
No niestety, u mnie tak samo. Piach.
Też. Na razie nie transferujemy, bo będzie odcinek, transferuję 50 Shiny Mewtwo, więc... A, miałem wam nie mówić, dobra.
<laughs> To się wytnie.
Następny, od razu? Od razu wchodzimy?
To się wytnie.
<laughs> Nie no. Nie, pewnie połowa, większość mi w ogóle nie uwierzy, więc...
Ja mam z Łodzi, od Rydla, także
A, spoko. Tylko ja właśnie nie wiem, czy...
od Rondla.
<laughs> Spoko. Nie wiem, jakie mam ten... 2, 3, 4, 6. Czekaj. Bemowo. Bo jeszcze mam jednego z Psy Strike'iem, ale to jest dla wspierającego jednego odłożony. Dobra, jest akurat 3 km. <laughs> Lucky trade jeden po drugim. <laughs> No, spoko. Ale dobrze, przynajmniej odhaczone, nie? Zaraz i tak wpadnie następne pewnie.
Kurczę, co to?
Będziemy rajdować.
Jest 10 miesięcy to nie.
No. No raz wtedy co tego Timbura, nie? Czy co tam my tradowaliśmy?
No, Timbura był.
Nie patrzę.
Łe. 4,8.
O, 7-4, kurczę. 14, 15, 14. No takie w miarę, ale... Coś czuję, że tego Shundo nie zdobędę. Chyba że z rajdu. <laughs> Zobaczymy.
Szansa jest spora w sumie, nie?
No. Dobra, jakiś shiny się złapał? Nie. No to idziemy. W tym ekranie, nie? Jest słabo, ale... Shiny Tympole! Także nowiutki shiniaczek będzie... Będą wpisiki do Pokédexu. Chociaż w sumie nie, może drugą ewolucję już mam, ale na pewno nie mam trzeciej. Ale to później sobie oczywiście zrobimy. Także jest shiny, ładny Feebasik. Tak bardzo nie chcę tych Feebasów, nie powinienem ich klikać teraz. Audino Shiny. Czy złapałbym ją? Dobra, złapię sobie ją. Why not? Ale dobra, idziemy dalej, nie tracimy czasu. Dobra, musimy trochę odejść, bo tu pan z muzyczkę gra, na pewno będzie słychać. Ale pierwszy Zigzagoon raid, jaki zrobiłem.